Cześć, na imię mam Miłosz i zapraszam do kolejnej przerażającej historii. W latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące jedenastego Anglia i Walia doświadczyły trudnej rzeczywistości, gdy osiemdziesiąt jeden dzieci zostało skazanych łącznie za morderstwo, co rzuca światło na głęboko niepokojący problem przemocy wśród młodzieży. Niepokojący trend ma również miejsce po drugiej stronie Atlantyku, ponieważ statystyki ze Stanów Zjednoczonych ujawniają, że dzieci zabijają rodziców w zatrważającym tempie pięciu razy na tydzień, co stanowi około jednego procenta wszystkich zabójstw w kraju. Daniel Bartlam, będący nastolatkiem, mieszka w Nottingham, Wielka Brytania. Dynamiczne miasto w sercu Anglii oferuje mieszankę miejskiej energii, naturalnego piękna, bogatej historii i ożywionego życia kulturalnego, tworząc zachęcające środowisko. Ludzie mieszkający tutaj są zajęci swoim życiem zawodowym i prywatnym. Nikt nie wtrąca się w sprawy innych. Daniel, czternastoletni chłopiec, mieszkał z młodszym bratem i samotną matką, ale czuł się samotny i zestresowany, co negatywnie wpływało na jego psychikę. Pochodził z rozbitej rodziny. Jego rodzice rozwiedli się tuż po narodzinach jego młodszego brata, co głęboko wpłynęło na osobowość chłopca. Musiał spotykać się z ojcem tylko w weekendy, ponieważ mieszkał z matką, Jacqueline Bartlam, która bardzo starała się dbać o swoje dzieci. Wychowywała go w stabilnym domu, jednak musieli przenosić się z miejsca na miejsce, co sprawiało, że Daniel miał problem ze zmianą szkoły. Głównym problemem dla niego była adaptacja do nowego miejsca, co sprawiało, że mógł nawiązywać nowe znajomości tylko w niektórych szkołach i dostosować się do nowego środowiska. Chłopiec często siedział sam w klasie lub innych izolowanych miejscach szkoły podczas przerw. Z tego powodu dzieci w każdej szkole dokuczały mu, co czyniło go rozdrażnionym i zestresowanym. W rzeczywistości chciał się odgryźć, ale nie mógł. Spędzał regularnie weekendy z ojcem po rozwodzie rodziców, ale po kilku miesiącach jego ojciec znalazł nową miłość i ożenił się z inną kobietą. Była to dla niego bolesna sytuacja, widzieć obok ojca inną kobietę. Ale według jego ojca chłopiec zachowywał się jak przeciętne dziecko, więc nie miał powodów do zmartwień. Jednak Daniel cierpiał na emocjonalne zawirowania, w tym depresję i lęk, co czyniło go coraz bardziej przygnębionym, a sytuacja z dnia na dzień pogarszała się. Zamiast popychać go w kierunku samookaleczenia lub myśli samobójczych, zaczął myśleć o krzywdzeniu innych.
Niestety jego matka nie miała czasu, aby zwrócić uwagę na te problemy, gdyż była zajęta samodzielnym mierzeniem się z wyzwaniami życiowymi. Straszna przyszłość mogłaby się nie wydarzyć, gdyby zwróciła na to uwagę. Chłopiec zmagał się z problemami wynikającymi z rozbitej rodziny, a brak zainteresowania ze strony matki, spowodowany pojawieniem się nowego rodzeństwa, mógł głęboko i złożenie wpłynąć na jego psychikę. Gdy matka go skarciła za niegrzeczne zachowanie i destrukcyjną naturę, zaczął jej nie lubić. Przed brutalnym wydarzeniem Daniel dorastał w domu, który wydawał się stabilny. Jednakże jego matka Jacqueline rozstała się z Simonem, byłym partnerem, a zachowanie Daniela przybrało niepokojący obrót. Pojawienie się nowego rodzeństwa połączone z obsesją matki pogorszyło te uczucia. Odczuwał, że to jego młodszy brat dostaje całą uwagę i miłość, pozostawiając go z poczuciem zaniedbania i byciem nieistotnym. Z biegiem czasu te negatywne emocje wpłynęły na jego zdrowie psychiczne, powodując depresję, problemy z gniewem czy trudności w tworzeniu zdrowych relacji. Dodatkowym czynnikiem, który przyczynił się do agresji Daniela lub nienawiści wobec matki, było zaangażowanie się matki w związek z nowym partnerem. Była tak nim zajęta i swoim codziennym życiem, że czuł się ignorowany. Według ojca głównym problemem, który był zauważalny, było negatywne zachowanie chłopca, takie jak chęć niszczenia rzeczy. Daniel krzywdził młodszego brata, nie zwracając uwagi na obecność innych. Szczypał go lub bił, gdy nikt nie patrzył. Za to zachowanie był karany i gromiony, co czyniło go jeszcze bardziej wściekłym i zdecydowanym na zemstę na tych ludziach oraz krzywdzenie młodszego brata. Ponadto chłopiec nalegał na laptopa, aby spędzać więcej czasu przed ekranem. Chciał grać w gry, jak mówił matce. Dla niej było to dość normalne, ponieważ większość dzieci w jego wieku chciała spędzać czas na graniu w gry wideo, więc nie martwiła się tym. Jednak nie kupiła mu tego laptopa, ponieważ chciała go trzymać z dala od tych rzeczy. Tymczasem depresja Daniela pogłębiała się z dnia na dzień, a jego zachowanie stawało się negatywne. Matka otrzymywała skargi ze szkoły na jego zachowanie i również doświadczała jego negatywnej postawy, więc zdecydowała się kupić najnowszą wersję iMac'a. Większość czasu spędzał samotnie w swoim pokoju, pochłonięty przez mroczne filmy, gry wideo i zbiór filmów grozy. Zauważalnie serial Coronation Street, który zawierał fabułę, w której męska postać, John Stape, używa młotka, aby zabić kobietę. Daniel miał klipy tych scen oraz innych brutalnych sekwencji z popularnych filmów na swoim komputerze.
Była to sytuacja alarmująca, wymagająca skupienia uwagi rodziców i powinien był zostać skierowany do mentora lub psychologa na dalszą terapię. Jednak obaj partnerzy nie zwracali na to uwagi. To był czas, kiedy chłopiec planował morderstwo, o którym nikt nie wiedział, że się wydarzy. I nadszedł ten dzień, kiedy to miało miejsce. Była to zimna, lecz cicha noc dwudziestego piątego kwietnia, kiedy to sąsiad Daniela zadzwonił na policję, zgłaszając, że słyszy dziwne krzyki dochodzące z domu. Wydawało się, że kobieta krzyczy i prosi o pomoc, krzycząc z bólu i walcząc o życie. Policja przybyła natychmiast, ale zanim przyjechali, dom stanął w płomieniach. Płomienie i dym były bardzo intensywne i wydawało się, że nikt nie mógł uciec. Policjanci przyjechali, a syrena ich samochodu wystarczyła, by zwrócić uwagę mieszkańców, którzy zaczęli zbierać się wokół domu, spodziewając się, że nikogo nie uda się uratować. Jednak na szczęście Danielowi udało się uratować swojego młodszego brata, psa i laptopa. I chociaż płakał i był smutny z powodu matki, której nie udało mu się uratować. Policja zabrała ich na komisariat, aby złożyć zeznania, gdzie Daniel zarejestrował swoje oświadczenie, że intruz wszedł do domu i zaatakował jego matkę młotkiem, uderzając ją w głowę wielokrotnie, aż zginęła. Daniel był na górze z bratem i psem w ich pokoju. Wyszli z pokoju, gdy usłyszeli hałas i krzyki matki. Nie mógł pomóc matce, ponieważ intruz podpalił dom. Ogień szybko rozprzestrzenił się po całym domu, więc nie mogli do niej dotrzeć. Tymczasem starał się za wszelką cenę uratować brata i psa. Policja i sąsiedzi docenili go, ponieważ był dzieckiem, które nie straciło zdolności psychicznych i wykonało heroiczny czyn. Uratował rodzeństwo i zwierzę w tak młodym wieku, co czyniło go bohaterem. Ale był bardzo smutny, że nie był bohaterem, gdyż nie udało mu się uratować życia matki. Jednak to był dramat dla jego rodziny. Policja rozpoczęła śledztwo, a śledczy znaleźli ciało kobiety, które było mocno przypalone. Fakt, że ogień i dym były tak intensywne, świadczył o tym, że nic by jej nie uratowało. Podczas dochodzenia dowiedzieli się, że pożar zaczął się w sypialni, gdzie leżało ciało. Ale dziwne było to, że laptop nie miał ani jednej rysy, mimo ognia i dymu. Ponadto policjanci mieli przypuszczenie, że intruz podpalił dom, ponieważ nie chciał zostawiać śladów morderstwa. Jednak po sekcji zwłok było oczywiste, że śmierć nie nastąpiła w wyniku pożaru. Policja nie znalazła niczego podejrzanego na miejscu zdarzenia. Wszystko wydawało się jasne, a sprawa była bliska zamknięcia.
Jednak postanowili zabrać laptopa do kontroli i pozwolić chłopcu odejść po przesłuchaniu. Zaczęli sprawdzać urządzenie i wtedy została rozwiązana zagadka. Znaleziono w laptopie serię mrocznych gier wideo oraz film, w którym plan morderstwa był identyczny jak w przypadku śmierci matki Daniela. Policja ponownie przesłuchała go, a tym razem Daniel przyznał się, że zamordował swoją matkę. Simon Matters był drugim mężem matki Daniela. Ożenił się z tą kobietą i opiekował dwójką dzieci. Zauważył wspomniane wcześniej czerwone flagi w zachowaniu Daniela i poinformował o nich matkę. Ale z powodu agresywnego zachowania chłopca nie chciała go konfrontować. Gdy doszło do tego zdarzenia, był poza miastem w sprawach zawodowych. Simon wyraził swoje podejrzenia co do morderstwa przez Daniela i ujawnił, że chłopiec wszystko zrobił w swoim pokoju. Ponadto policja znalazła na miejscu zdarzenia dwa młotki, podczas gdy narzędziem używanym do morderstwa był młotek kowalski. Ta okoliczność wzmocniła motyw śledztwa. W końcu policja odnalazła plan na laptopie Daniela. Daniel przyznał, że jego matka poszła spać, a on siedział spokojnie w salonie. Czekał, aż ona odpowiednio zaśnie, a następnie rozpoczął swoje działanie. Uderzył ją młotkiem w twarz, aby rozbić jej głowę. Uderzał w jej kości, by je złamać siedem razy, aż zginęła. Następnie rzucił gazetami i innymi rzeczami, aby wzniecić ogień w domu. Potem wrócił do swojego pokoju, obudził brata i zabrał psa na zewnątrz, aby uratować ich przed ogniem. Policja zapytała go o filmy i inne brutalne gry wideo. Daniel przyznał swoją nienawiść wobec matki. Oglądał seriale, nie czerpał z nich przyjemności. Oglądał je tylko, by czerpać inspirację. Jednak większość filmów nie opierała się na rzeczywistości i miała dramatyczne zakończenia i sytuacje. Nie chciał żadnych błędów w swoim planie, więc musiał stworzyć fałszywą historię i połączyć ją z inspiracją. Policja przeszukała dom i poszli do jego pokoju, gdzie znaleźli brakujący element układanki. Tam był scenariusz morderstwa w stylu opery na swoim komputerze. Był główną postacią tego scenariusza. Jednak skasował go, dlatego nie martwił się o laptopa. Jednak policja odzyskała usunięte dane. Daniel sam był mózgiem morderstwa. Zaplanował każdy szczegół. Najpierw zabił matkę, podpalił dom, przypalił sobie kilka włosów i poszedł do sąsiada wezwać policję, a następnie zabrał brata, aby go uratować, stając się bohaterem. Był to dla niego doskonały plan bez żadnych wad. Był gotów iść dalej ze swoim życiem po pozbyciu się matki. Ale gdy policja znalazła te wszystkie rzeczy i dowody, które ujawniły jego plan, nie udało się.
Ponadto policja sprawdziła jego historię wyszukiwania, która dosłownie była zabójcza. Było to szokujące dla policji, jak długo planował morderstwo swojej matki. Przyznał, że był bardzo szczęśliwy, mogąc pozbyć się tej kobiety, która według niego była odpowiedzialna za zrujnowanie jego życia. Teraz nie będzie już na świecie, by na niego krzyczeć i go upokarzać. Teraz mógł żyć lepiej. dziewiątego lutego dwa tysiące dwunastego roku Daniel Bartlam stanął przed niefortunnym wynikiem jednomyślnego werdyktu jury, które skazało go za straszliwe przestępstwo morderstwa. System sądowniczy działał szybko i w kwietniu dwa tysiące dwunastego roku Daniel otrzymał wyrok, który na zawsze zmienił bieg jego życia. Minimalny okres więzienia wynoszący szesnaście lat. Co niezwykłe, w tym przypadku podjęto decyzję o ujawnieniu tożsamości Daniela, mimo że zazwyczaj młodzi przestępcy są chronieni anonimowością. Mimo jego młodego wieku w chwili popełnienia przestępstwa, władze zdecydowały się ujawnić jego tożsamość i szczegóły okrutnego czynu. Ta wyjątkowa decyzja prawdopodobnie odzwierciedlała powagę przestępstwa oraz potrzebę przejrzystości i odpowiedzialności w systemie sprawiedliwości. Sprawa Daniela Bartlama służy jako przerażające przypomnienie o złożonych i często tragicznych konsekwencjach, które mogą wynikać z działań obejmujących przemoc, zwłaszcza gdy są popełniane przez osoby w młodym wieku. Decyzja o ujawnieniu jego tożsamości podkreśla powagę przestępstwa i odpowiedzialność systemu sprawiedliwości. Debata na temat wpływu mediów na przemoc wśród młodzieży nie jest nowa. Krytycy argumentują, że ekspozycja na takie treści może znieczulić jednostki na przemoc i zatrzeć granice między fikcją a rzeczywistością. Jednak chłopiec był niepełnoletni, ale był to brutalny czyn, więc wymagał sprawiedliwego wyroku. Rola mediów w sprawie Daniela Bartlama była znacząca, z dużym naciskiem na zrozumienie czynników, które doprowadziły do tego brutalnego ataku przez czternastoletniego chłopca. Daniel został określony zabójcą z Coronation Street, na wzór serialu, który oglądał. Media odegrały znaczącą rolę w kształtowaniu publicznego postrzegania Daniela, używając terminów takich jak dziecię diabła czy też dzikie dziecko do jego opisu. Wywołało to debatę na temat tego, jak media przedstawiają dzieci, które popełniają morderstwa. Jego młody wiek wzbudzał pewne współczucie w porównaniu do dorosłych przestępców, ale jednocześnie poruszał pytania dotyczące ich odpowiedzialności nieletnich za czyny oraz możliwości ich resocjalizacji.
Daniel został wysłany do doktor Caitlin Heidi na psychologiczne leczenie i konieczną terapię. Poświęciła ona całe swoje życie, całą karierę na badanie dzieci, które popełniają niewyobrażalne czyny zabijania swoich rodziców. Poprzez szeroko zakrojone badania odkryła różne czynniki, które mogą zwiększać ryzyko, że dziecko posunie się do tak ekstremalnej przemocy przeciwko rodzicowi. Wyrok skazujący Daniela na minimum szesnaście lat więzienia stawia głębokie pytanie o resocjalizację młodych przestępców i ich zdolność do reintegracji w społeczeństwie. Jeśli wysiłki resocjalizacyjne okażą się skuteczne podczas odbywania wyroku, mógłby zostać zwolniony w naprawdę młodym wieku. Jednak z uwagi na publiczne ujawnienie jego tożsamości, jego perspektywy na odbudowanie życia pozostają niepewne. Pomimo odbywania kary i założonego udziału w programach resocjalizacyjnych, Daniel Bartlam nigdy nie złożył wyczerpującego wyjaśnienia swoich działań w tamtym fatalnym wieczorze. Staranne planowanie, próba ukrycia ataku i czysta brutalność zbrodni sprawiają, że jest to jedno z najbardziej szokujących przestępstw młodocianych w historii Wielkiej Brytanii, stawiające społeczeństwo przed wyzwaniem zrozumienia i zapobieganiem takich tragedii. Drodzy słuchacze, dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie subskrypcję i słyszymy się już niedługo.